Cześć wszystkim na naszym kanale!
Witamy Was wszystkich po świętach.
Mam nadzieję, że...
Odpoczęliście troszeczkę od nas, zregenerowaliście siły, jesteście pozytywnie nastawieni na nowy rok, a my chcemy Wam powiedzieć i opowiedzieć w sumie o naszych noworocznych postanowieniach.
Tak. My też zregenerowaliśmy.
Ogólnie powiem Wam, że ten vlogmas dużo nam dał, ale musieliśmy mieć tak, nie wiem ile w sumie minęło, z półtora tygodnia bez montowania, po prostu...
6 dni dokładnie.
Wow, no to myślałem, że to trochę dłużej minęło. Okej, a więc 6 dni od ostatniego vlogmasu i powiem Wam, że faktycznie troszeczkę nabrałem siły i Jezus, to było... Nagrywaliśmy codziennie, a teraz czuję w ogóle, jakbym nie nagrywał z miesiąc, no powiedziałem półtora tygodnia.
No.
Ale już się stęskniliśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, filmiki różne zaczęliśmy nagrywać już wcześniej, ale chcieliśmy zacząć.
Tak. Oprócz tego jesteśmy teraz w innym miejscu i też z tego nagrywamy vloga.
Jesteśmy w Olsztynie u Eweliny i Tomka, Ewel YouTube, i teraz będziemy też stąd nagrywać różne vlogi. Chciałem powiedzieć vlogmasy. Powiem Wam, że Milo jest śpiący i zaraz <laughs> zobaczycie, jak położy główkę, bo on podniósł i zasypia już. W ogóle śmiesznie, bo położył na poduszce normalnie i to jest takie cute. Ale dobra, może przejdźmy do sedna i zaczynajmy od naszych...
Tak. Dobra, więc zaczynamy od naszych postanowień. Okej, więc zaczynamy. Jako pierwsze nasze postanowienie to jest zdrowo się odżywiać.
Tak.
Ogólnie przez...
Nie wychodzi mi to już.
Tak, Kuba już znaczy...
Poddałem się. Nie no, żartuję, ale po prostu nie wychodzi mi.
No trochę tak, no.
Ja się jeszcze nie nastawiłem, że jest nowy rok i muszę to robić. Jakby dla mnie to jest bez sensu, bo co, nowy rok, a tak naprawdę z pierwszego, jakby Sylwestra, z 1 stycznia zostało mnóstwo chipsów, jakichś snacksów. Jak ja mam się zdrowo odżywiać, jak to jest? Jakby wiem, że powinien mieć taką...
Ale to będzie dla gości, jak ktoś przyjdzie, albo nie wiem, jak jakiś coś.
Po co gości częstować takim shitem lepiej? Ja chcę to zjeść po prostu dla siebie.
No ale to właśnie powinien się zdrowo odżywiać. No więc ogólnie chcemy się zdrowo odżywiać też przez to, że przez vlogmasy nie mieliśmy czasu, żeby gotować. Ja wcześniej w sumie większość obiadów ja robiłam. Nie.
No okej, no Magda jest kuchareczką, naprawdę.
No i ogólnie przez vlogmasy ja przestałam gotować, Kuba też przestał gotować, nie mieliśmy kompletnie na to czasu. Jedliśmy co drugi dzień pierogi. Ja nie mogę patrzeć na pierogi, naprawdę nie mogę patrzeć na pierogi jeszcze po świętach to już w ogóle.
No...
No i jakieś takie po prostu niezdrowe, naprawdę bardzo, bardzo źle się odżywialiśmy. Później jeszcze jak...
Jakby my też nie mieliśmy właśnie Ja po prostu nie lubię dużo w ogóle jeść, a tym bardziej jakby jak nie miałem jeść, to ja podgryzałem. Ja widzę, że ja przytyłem, dlatego też trochę siedzę ukryty taki tutaj, wiecie. Po prostu chcemy się zdrowo odżywiać.
No więc ja jak na razie trzymam się tego i w sumie mam taką motywację, bo do wakacji zostało w sumie pół roku. Ale ogólnie też Też.
Też.
<laughs> Też po prostu dla siebie samej. Ja zauważyłam, że...
Trzeba mieć ładne zdjęcia na Insta.
Nie, ale nawet zauważyłam, że jak się zdrowo odżywiam, to ogólnie się lepiej czuję w swoim ciele, a też musimy jakby dbać o swój organizm i dawać mu to, co jest zdrowe, a nie zatruwać go jakimś niezdrowym jedzeniem i chemicznym.
Raczej prawda, ale ja wam powiem w sumie jakby sorka, bo też nagrywamy o późnej godzinie, więc będziemy ziewać, ale nie.
Jest 19:30.
<laughs> Nie powiem wam jakby, że ja też czuję się fajnie, jak jakby wiem, bo teraz przytyłem 2 kilo i jakby jak przekroczę znowu 2 kilo na dół, to czuję się już taki lepszy, po prostu czuję się, fajnie się ze sobą czuję, a jakbym zszedł z 4-5 kilo w dół, to w ogóle, no to po prostu bym był jakimś macho naprawdę według siebie.
Naszym drugim postanowieniem to jest ćwiczyć więcej, wyrobić ciało slash schudnąć. No ja ogólnie jeszcze nie <laughs> zaczęłam ćwiczyć w tym roku, ale dlatego, że po prostu nie było jak. Ale też no, chciałabym chociaż 2 razy w tygodniu ćwiczyć, bo czuję, że przez to, że nosimy maseczki i ja nie wiem, czuję, że po prostu gorzej mi się oddycha, to jeszcze mam gorszą kondycję przez to, tak przynajmniej mi się wydaje. Nie, oprócz tego też się praktycznie nie ruszamy z Kubą.
No to też jest prawda, tym bardziej, że mamy teraz jeszcze samochód, to...
Jezus, <laughs> przestań.
Naszym trzecim postanowieniem, już od dawna chcemy to zrobić i jakby mam nadzieję, że może nawet jeżeli nie będziemy tego robić bardzo regularnie, ale to chcemy już zacząć to robić, czyli zapisać się na jazdę, nie wiem co mam z rękoma, czyli zapisać się na jazdę konno i zacząć grać w tenisa znowu aktywnie. Ja w sumie nie wiem, ja bardzo chciałbym po prostu nauczyć się jeździć i wyjechać sobie właśnie gdzieś w teren, pojeździć po lesie. Co prawda też mam takiego małego stracha, że wiecie, że po prostu coś zaraz, nie wiem, wyjdzie, że w sensie, że będę jechał i koń podskoczy i spadnę i złamię sobie coś, bo jednak jazda konna też jest taka dosyć niebezpieczna w sumie, no bo nigdy nie wiesz, co koń może zrobić. No a ten tenis, tak jak już powiedziałem przed chwilą, no chcę się koniecznie zapisać, nie wiem, czy Magda też będzie grała, może sporadycznie,
Znaczy ja ogólnie chciałabym się nauczyć, ale na razie
no zobaczymy po prostu, co z tego wyjdzie.
zobaczymy. Kolejnym postanowieniem jest podróżować. My ogólnie jesteśmy, bardzo kochamy podróżować, to bardzo nas zbliżyło, tak naprawdę dzięki podróżowaniu się poznaliśmy, więc no to jest takie nasze w ogóle jedno z najważniejszych rzeczy w życiu.
No.
Bardzo, bardzo chcielibyśmy w tym roku wlecieć do Nowej Zelandii i
Osiągnąć na Wyspy Cooka.
jeżeli nic tak naprawdę nie stanie się, w sensie, że ta pandemia nie będzie się rozwijać w tą gorszą stronę, a myślę, że w tym roku to już będzie tak lepiej, szczególnie w wakacje, to wlecimy właśnie do Nowej Zelandii i na Wyspy Cooka albo na jakieś inne wyspy.
I jeszcze Samoa są.
Jeszcze nie wiemy.
Znaczy ogólnie mamy już rezerwację, nie wiem, czy to powiemy.
Możemy powiedzieć, ale w ogóle jak zaczęliśmy to rozmawiać, to ja od razu zaczęłam się cieszyć, nie wiem.
Mamy już...
Ogólnie to jak mówiliśmy o zdrowym odżywianiu, to byliśmy tacy ne, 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 a teraz jak jest podróżowanie, to
No naprawdę jestem taki podekscytowany tym, że mamy rezerwację.
ogólnie bardzo chcielibyśmy nagrywać codzienne filmy z tego wyjazdu, tylko wtedy musielibyśmy jakoś to tak ogarnąć, żeby to...
Po prostu zatrudnić kogoś, kto by nam montował te filmy, bo nie jesteśmy w stanie, jednak jedziemy też tam odpocząć, a
No zobaczymy też, ale to już kolejne jest postanowienie, jak to będzie z tym YouTube'em, ale ogólnie bardzo chcielibyśmy właśnie codziennie nagrywać.
jak wyjedziemy, a nasz wyjazd na pewno będzie no i minimum 3-tygodniowy, więc...
Ciekawe bardzo.
No ale...
Ale w ogóle te wyspy, jak...
O Jezus, ja nie mogę się doczekać!
<laughs> No bo tak naprawdę w tym roku, no dobra, w tym roku byliśmy w Australii i w Londynie, ale na początku roku i później nigdzie w wakacje nie byliśmy i tak nas ciągnie teraz, no ale dobra, no.
I w Londynie w sumie. Dlatego naszym kolejnym postanowieniem, które też jest związane z podróżowaniem, jest wyjazd gdzieś na narty. Bardzo bym chciał pojechać w Alpy. Ja chciałbym po prostu pojechać, gdzie mogę chociaż pół godziny sobie zjeżdżać, a nie, że po prostu zjeżdżam 5 minut, 10 minut i jest ogromna kolejka. Jakby to nie ma takiej super frajdy, a jednak gdzieś w Austrii czy we Włoszech to jest super taka atmosfera.
Mamy w planach dużo podróżować, oprócz tego chcemy podróżować po Polsce i po Europie, ale to myślę, że bardziej pod względem tego, jak znajdziemy jakąś, nie wiem, super okazję, albo no jak będziemy chcieli, mamy samochód, więc możemy sobie pojechać do Berlina.
Nawet, wiecie, jakieś tripy, nie wiem, 3 dni do Berlina, czy 2 dni do... Tak naprawdę na jeden dzień można pojechać, chociaż to trochę nie ma sensu, ale jakby mamy więcej możliwości, bo jednak latamy po odległych różnych kontynentach, krajach, a super nie znamy czegoś w okolicy. Trzeba przeżyć od nowa jakby rok 2020 z 2021 po prostu, bo tam nie mogliśmy, to teraz trzeba.
No wow, jakie głębokie.
Bardzo chciałbym wyjechać do Stanów Zjednoczonych i jakby zastanawialiśmy się przez chwilę, czy Nowej Zelandii nie zamienić na Stany Zjednoczone. Bardzo nam się podobało tam i jakby tam jest mega fajny klimat. Będę miał 21 lat, będziemy mogli wynająć samochód, pojeździć sobie. Będziemy bardziej już tacy niezależni, tak to możemy nazwać w sumie. Ale no na pewno nie da się tego połączyć z Nową Zelandią, Alpami.
Ale da się.
No da się, jakby to też się da.
No
Więc subskrybujcie nas, oglądajcie, abyśmy mogli wam dawać po prostu relacje.
przestań. Zbiórka w opisie.
Ej, ale gdybyśmy zrobili zbiórkę na wyjazd do Nowej Zelandii.
<laughs> Nie no, <laughs> przez.
Ej guys, why not? No więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale to jest takie, w sumie ja bym to dał na pierwszy... Nie, no dobrze, że to jest na trzecim miejscu, bo jednak, aby podróżować, trzeba dobrze się odżywiać i dobrze wyglądać, więc ja w Australii, jak byliśmy w lutym, byłem szczuplejszy niż na Hawajach i widzę różnicę, bo na Hawajach no, czasami jakby tak widziałem w siebie klopsa i widziałem w Australii, że pozytywnie się zmieniłem, a teraz chciałbym tak, no, tak, nie, tak.
Super postanowienie.
Kolejną rzeczą jest pozytywne myślenie, praca nad sobą. To jest rzecz bardzo ważna.
Tak, znaczy ja ogólnie pracuję nad sobą bardziej niż Kuba, bo czytam różne książki i w ogóle, ale ogólnie oboje musimy myśleć bardziej pozytywnie i doceniać siebie i doceniać też życie, jakie mamy, bo mamy naprawdę super życie.
Doceniać siebie, kochać siebie.
No i też oprócz tego nie przejmować się opinią innych, bo jednak zaczęliśmy nagrywać w internecie, więc wiadomo, że też spotka nas hejt i już w sumie spotkał nas nieraz.
I naszym kolejnym postanowieniem jest być aktywniejszym na YouTubie. W sumie jesteśmy teraz bardzo aktywni, ale
Ale chcielibyśmy bardziej rozwinąć ten kanał.
tak, aby nie zaprzepaścić tego, co już zrobiliśmy, bo jednak poradziliśmy sobie z daily w grudniu. To naprawdę było mega ciężkie.
Tak, to nawet nie zdajecie sobie sprawy, jakie to było ciężkie.
No i różne po prostu, aby być aktywnym, mieć jakiś fajny content też. Mam nadzieję, że was też zachęcimy i że będzie was coraz więcej. Mam taką cichą nadzieję, tak z tyłu w głowie mam, że nie mówię, że za miesiąc, dwa, że za rok, ale że za 2 lata, za 3 lata będziemy mogli wrócić do tego filmiku, gdzie mówimy do 50 odbiorców, do 51, a za 3 lata nie chcę strzelać, bo fajnie by było, nie wiadomo ile was by było, ale fajnie jakbyśmy mogli wrócić po prostu i teraz mamy kilkadziesiąt, a fajnie by było liczyć na przykład was w tysiącach, to by było super.
Tak. 51! <laughs> W ogóle dla nas najważniejsze są komentarze i ja zawsze, jak widzimy jakikolwiek komentarz, to jest takie, Boże, ktoś skomentował, to jest naprawdę miłe. Nawet jak napiszecie jedno słowo, zawsze nam się miło robi, chyba że to będzie hejt, no ale to wiecie.
No. Ale zawsze też jest po prostu jakiś odzew tak naprawdę i możemy przez coś zmienić.
<laughs> No, to co myślicie o filmikach, jeżeli to będzie w jakiś kulturalny sposób napisane, to piszcie śmiało, bo komentarze są super.
Ale jakby fajnie by było też, żebyśmy byli aktywni na...
Instagramie i TikToku.
Tak.
I na razie ciężko nam jest pogodzić te trzy rzeczy, bo albo się skupiamy na w sumie najbardziej na YouTubie się skupiamy, bo jednak najbardziej chcielibyśmy po prostu być na YouTubie, a inne social media to tak właśnie trochę.
No. Tak, odchodzą trochę na bok i chcemy to zmienić.
Tak.
Jezus, ale tak myślę o tym i że jednak nowy rok, nowe postanowienia. Mam nadzieję, że to będzie przełomowy rok, po prostu super w ogóle.
Ogólnie wydaje mi się, że ten 2020 rok to był taki rok, żebyśmy na chwilę się zatrzymali i żebyśmy też jakby zastanowili się nad tym, co chcemy robić w życiu i w ogóle tak myślę, że cały świat się zatrzymał. Trochę wszyscy zaczęliśmy myśleć o tym, co w życiu jest ważne i co powinniśmy zmienić, a co powinniśmy jakby polepszyć i tak dalej. No i myślę, że właśnie ten rok był po to, bo w sumie myślę, że gdyby nie sytuacja z pandemią, myślę, żebyśmy się nie zmotywowali do tego, żeby tak nagrywać.
Ja też tak myślę, no.
Więc myślę, że po prostu ten rok, powiedziałam, myślę chyba już 20 raz.
Tak, naprawdę.
A ten rok właśnie też tak mam taką intuicję, że właśnie tak, że do działań, żebyśmy bardziej byli zmotywowani do Spełniania swoich marzeń i myślę, że może nam się udać, ale musimy być bardzo konsekwentni i pracowici.
Do działań. Nasze kolejne postanowienie,
Aby się mniej kłócić, ogólnie na początku jak Kuba się, jakby jak zaczęliśmy ze sobą mieszkać, to było tak, że nie potrafiliśmy za bardzo się dogadać pod względem sprzątania, a teraz przez to zaczęliśmy nagrywać dopiero co, to tak trochę czasami mamy sprzeczki pod względem tego nagrywania.
no, że musimy się dotrzeć po prostu jakoś.
Tak.
Ważną też rzeczą jest dla nas, aby się uczyć cały czas. A więc chcielibyśmy też się poza podróżami uczyć.
Nie czuję nogi. O Boże. Jezus, strasznie nie czuję w ogóle nogi. To było to samo jak pod prysznicem, jak myliśmy Milo. Miałam to samo.
A więc poza podróżami ważny też oczywiście jest język i chcielibyśmy się uczyć, więc chcielibyśmy po prostu zatrudnić jakiegoś native speakera, mieć z kimś...
<laughs> Dziwnie to zabrzmiało.
Co?
Zatrudnić native speakera, to brzmiało tak, jakby on za nami cały czas chodził i z nami rozmawiał.
Mieć jakieś lekcje z native speakerem, gdzie byśmy... <coughs>
<laughs>
z native speakerem, gdzie moglibyśmy po prostu raz w tygodniu sobie z nim porozmawiać o życiu, o czymkolwiek, aby była taka gadka po angielsku, bo nieraz z Magdą ja coś mówię po angielsku, ja bardzo często miałem tak, że sobie mówiłem przed lustrem, czy jadąc samochodem, czy na zakupach, ale no ludzie czasami myślą, że jacyś tacy świrnięci ludzie, jak mówią najpierw po polsku, a później zaczynają po angielsku mówić.
No.
Ale chcielibyśmy się też nauczyć hiszpańskiego. Chciałbym umieć mówić po hiszpańsku, bo super, podoba mi się ten język i to jest taki miły, przyjemny.
O, no.
No i wiecie, my jednak byliśmy też na różnych kursach z IF-em i to nam bardzo dużo dało, bo mi to dało naprawdę więcej niż dużo. Wszystkie lata w szkole w sumie nie były tak efektowne jak wyjazd z IF-em.
No.
I jakby to też jest super, ale nadal to jest jeden wyjazd, jakby, a chodzi o powtarzalność po prostu.
Tak. W sensie...
Okej, kolejne nasze postanowienie też będzie związane z nauką. Magda kończy trzeci rok studiów. W sumie za dużo o sobie też takich rzeczy nie mówiliśmy, ale to nasze postanowienie, więc powiemy. A więc aby na piąteczkę zdała licencjat.
Jezu, boję się strasznie.
No ciekawi mnie, jak to w sumie będzie, bo jednak to pisanie pracy naprawdę to jest przerażające.
Aż chce mi się płakać, ja się jestem strasznie zestresowana.
A ja bym zdał bez problemu ten semestr, abym przeszedł na trzeci rok, w sensie jakby przejdę bez problemu, myślę, ale po prostu aby tak to szło gładko. No ale nie tylko nauką i podróżami człowiek żyje, a co z zakupami, hehe.
No ale w sumie, ja na przykład Kuba się mnie zapytał, Magda, co ty byś chciała sobie kupić?
Nie, ale
I ja w sumie, nie wiem, jakoś nie mam czegoś. Jedyne, co bym <laughs> chciała sobie kupić bardzo, to rower. Nie wiem, jak chociaż nie mam tego prawka, to żebym chociaż rowerem wszędzie jeździła.
ja chciałem bardzo, ale bardzo wpisać na tą listę, aby Magda zrobiła prawo jazdy, ale właśnie Prawie doszło do sprzeczki. Nie, ale tak na serio chciałem bardzo, ale Magda nie chce przezwyciężyć tego, no.
<laughs> No bo ja nie chcę, w sensie, no ogólnie,
Zmotywujcie ją, proszę was, napiszcie w komentarzach: Magda, zrób prawo jazdy. Ja mam pomysł. Jakby wiem, że mamy 51 subskrypcji. Jeżeli będzie 100 łapek kiedykolwiek, bo nie wiadomo, nie chcesz w tym roku robić, ale może uda się w tym roku zrobić 100 łapek w górę pod tym filmikiem, to robisz prawo jazdy.
no nie, w sensie, ale
I będziesz robić...
ja nie mówię, że nie chcę w tym roku, tylko nie chciałam zapisać.
Ale nie chcesz się przezwyciężyć jakby. A więc zrób challenge. Jeżeli to zrobisz, jeżeli będzie pod tym filmikiem 100 łapek w górę, zapisujesz się na prawa jazdy i nie ma gadania. Robimy tak? Wiesz, że to jest trudne do osiągnięcia, bo mamy 10 łapek. Nawet nie wiem, czy pod jakimś filmem mamy. Więc 100 to naprawdę jest gruba akcja.
No dobra, możemy tak zrobić. Znaczy ogólnie,
Deal? 100 łapek, robisz prawo jazdy?
no ale i...
Przecinaj. Przecinaj. No szybko.
No dobra, no ale ogólnie, no dobra.
Co? Ale zobaczysz, będziemy mieli za tydzień 100 łapek. Ale kolejna rzecz, jeżeli chodzi o zakupy, ja bardzo bym chciał kupić sobie zegarek. Mam Apple Watcha i w sumie nie wiem, może go sprzedam.
GoPro, stop recording!
Chciałbym kupić taki fajny zegarek, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, bo oczywiście podróże są na miejscu numer 1. A nie masz jeszcze takiego postanowienia, takiego swojego, takiego nagle ci coś przyjdzie do głowy?
Że filmik, no ogólnie, tak, właśnie, żebyśmy się kochali, żebyśmy pielęgnowali naszą miłość.
Więc abyśmy po prostu się kochali, no.
No i oprócz tego ja tak myślę, że od siebie mogę jeszcze dodać, że byśmy po prostu byli szczęśliwi. My jesteśmy takimi ludźmi, którzy po prostu cały czas marzą i myślą o jakichś tam dużych planach.
Pamiętajcie, że warto marzyć, bo marzenia są bardzo ważne, tak jak Magda powiedziała.
Boże, to w ogóle taki fajny filmik.
No wiem, takie rodzinne.
No, jeszcze z Majlusią. Tak, warto marzyć, warto spełniać te marzenia i...
O tych marzeniach. I swoje poprzeczki kładźcie, czy jak to się mówi, jak najwyżej możecie, bo kto by przypuszczał, że w wieku 20 lat będziemy w wieku 21 i 22 w sumie w tym roku. Będziemy w stanie wylecieć do Nowej Zelandii, myśleć o jeszcze Alpach i o Stanach Zjednoczonych, bo jakby ja sam w to trochę nie wierzę, ale to wszystko jest możliwe, więc naprawdę trzeba mierzyć wysoko.
Nie wierzę w to. A jeszcze nie był.
Chciałbym też, aby po prostu ten rok 2021, nie wiem, czy to się tak odmienia, był dla wszystkich dobrym, lepszym rokiem niż poprzedni, abyście naprawdę robili to, co chcecie i nigdy się nie poddawali. Jeżeli chcecie oglądać nas dalej, jeżeli chcielibyście oglądać jak nasze przygody w 2021 roku, wow, w ogóle trochę w to nie wierzę, jak to będzie w ogóle wyglądać, koniecznie subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę i pamiętajcie, 100 łapek w górę, Magda robi prawo jazdy. Więc koniecznie nas oglądajcie, bo myślę, że w sumie zaczęliśmy pozytywnie ten nowy rok i obyśmy go pozytywnie zakończyli.
Na pewno, bo mam siebie. I Majlusia, który śpi. O, buziaczki!
Buziaczki.